Szczerze, nie wiem, czy to coś pomoże. Dwa dni temu wlałem, woda fioletowa, a krasnorosty mają się dobrze. No, ale o szczegóły to zapraszam na film. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym mm, szybkim odcinku z mojego baniaczka Sulawesi. Jak widzicie, krasnorosty dają popalić i to naprawdę jest tego dużo, są wszędzie i mimo, że krewetkom to nie przeszkadza, ale mi to przeszkadza i mi to mocno przeszkadza. Zbiornik nie miał tak wyglądać. Nie wiem, co się stało, że zbiornik tak wygląda. Wody podmieniam co tydzień dziesięć procent. Poczyściłem, poczyściłem filtr kubełkowy, bo tutaj, jak pamiętacie, idzie, idzie podżwirówka. Pod spodem jest podżwirówka i jest także filtr taki niewielki gąbkowy. No i niestety zbiornik wygląda jak wygląda. Filtr po wsadzeniu co jakiś czas czyściłem tą gąbkę, nawet zmieniałem na nową. I zmieniam na nową gąbkę, mija, nie wiem, dwa tygodnie i gąbka wygląda tak, nie? Także coś nie bardzo. Ja wiem, że taka woda, jaka jest w Sulawesi, sprzyja krasnorostom. No ale u kolegów tak nie ma. U kolegów tak nie ma. E, mimo że krasnorosty może nie są jakimś, nie wiem, mega brzydkim glonem. Chyba jeden z ładniejszych. Ale mi się to nie podoba. No nie tak to miało wyglądać, nie? Zobaczcie. I postanowiłem, nie wiem, czy to będzie dobry ruch, żeby użyć tego oto preparatu. Femanga algen stopp General, bo jeżeli nie użyję i zostawię tak jak jest, no to i tak będę pewnie robił restart, bo e, nie podoba mi się, nie? Jak zbiornik wygląda. I myślę właśnie, żeby dać troszkę Femangi. To jest zbiornik chyba trzydziestolitrowy. Tutaj dawkowanie mamy dwadzieścia pięć mililitrów na sto litrów wody. Czyli bym tak dał gdzieś, nie wiem, z dziesięć, z dwanaście mililitrów e, na tydzień, nie? Ten preparat trzeba stosować przez miesiąc czasu, żeby efekty jakieś przyniosło. Także zobaczymy, no ale mówię, no nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, jak zbiornik wygląda. Yy, bo miało to inaczej wyglądać. Wiecie, glon glonem, taki ładny zielony jak jest na szybkach, czy jak widzicie tam, nie wiem, jakieś fragmenty lawy są ładnie pokryte glonem, to jeszcze spoko, nie? Ale jak się pojawiły krasnorosty w takich ilościach i na gąbkach i wszędzie, to wiecie, no to trochę nie bardzo, nie? Trochę nie bardzo i mi to się nie podoba. Dlatego zażyjemy e, Femangi. Nie wiem, jaki będzie e, tego, tego efekt, bo kardynałki jednak są delikatnymi krewetkami i troszkę się obawiam, że Femanga może im tutaj zaszkodzić. No ale no kurczę, no nic na to nie poradzę. No, mi się to nie podoba i z tym muszę zrobić e, porządek, nie? E, jeżeli nie zrobię, to i tak będę musiał zrobić restart, bo nie jest tak, jak być powinno. E, a, a nuż użyję Femangi i będzie dobrze, nie? No, także wlejemy trochę i zobaczymy. No to lejemy ten denaturat. Krewetki przez chwilę chyba poczuły, nie? Że coś się zadziało, bo się bardziej ruchliwe zrobiły. Dawno, e, dawno tyle krewetek nie widziałem, żeby nagle wyszło, nie? Ciekawe. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Zobaczymy, co z tego będzie, no. Mam nadzieję, że krewetki nie padną. No nic, zobaczymy. Będziemy, e, będziemy obserwować, czy coś to pomoże na te krasnorosty. To by było w sumie na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i trzymajcie się. Cześć, cześć.